Witam was, moi drodzy, tu Avatar94xPLx. Gram...
No i tu Havoc też.
No właśnie, gram z Havociem, moim dobrym przyjacielem.
No. Mucimy sobie kooperacyjnie przeciwko dwóm komputerom. Na średnim.
No właśnie, nie wiemy, ja nie wiem, jakie tam dałem właściwie komputerom, a mnie to...
No, a komputery na średnim standardowo.
Mam to gdzieś. A dobra.
SI zrównoważone.
Frakcje losowe, dobra. Moi drodzy, mili, ukochani widzowie, nie zrezygnuję jednak z kampanii, kampania mi coś się zawiesza, nie nagrywa się spokojnie, sklatkuje strasznie, nawet jak zrenderuję, renderowałem na niższych właśnie i co, dupa. Będę właśnie robił takie potyczki multiplayer albo takie single player, takie poradnikowe, już tam nagrałem jedną i tam wrzucę. Wyczekujcie moich filmów i oglądajcie wszystkie moje filmy, które dam, bo nie po to je wysyłam, <laughs> bo ja już jestem zmęczony lekko tym wysyłaniem. No dobra, co my tu mamy? Ja jestem screenami, a Havoc gra GDI.
GDI standardowo.
No,
Jak ja kocham GDI grać. Ech, te mamuty.
on to uwielbia właśnie.
Mamuciki, kochane.
Havoc uwielbia właśnie jednostkę zwaną czołgiem mamut. On to wręcz kocha.
Nazywaj rzeczy po imieniu, po prostu czołg mamut. <laughs> Tak, maniek, maniutek.
Mamucik, o. Manfred. <laughs>
Tak.
Ale tu butelka jest.
Manfred the Heavy Tank.
Hihi. Dobra.
Construction complete.
Mniej gadania, więcej grania.
Tak. Mniej gadania, więcej nakuźwiania.
<laughs> Ta. Kuraj. Za tydzień znowu do Szportawy, no fajnie sobie zarąbiście.
Do Szprotawy znowu?
No, bo w Szportawie już tam siedzę, praktyki odbywam.
Weź zarzuć sobie chociaż troszeczkę obrony, wiesz, tak na wszelki wypadek, jakby zrobili rasza.
No, wiesz, jak będzie to Nodyjczyk...
Wiesz jak to boty.
Wiesz, jak będzie to Nodyjczyk, to o, przeżegnaj się lepiej, bo tyle piechoty napieprzy, że... Mówię ci.
Człowieku, od czego są jakże wspaniałe rzeczy zwane działkami <laughs> strażniczymi?
Ja tam wolę gniazdo trzmieli.
No kurde, bo ty screenami grasz, to ty się dziwisz.
No, screenami lubię, bo <laughs> obcy to są.
No kurde.
I to...
Screenowie są OP.
O, jak to mi...
Mają lotnictwo takie, że pożal się.
Pożal się Boże.
Że tylko się przeżegnać.
No. Chodziło, że... Oczywiście chodziło o to, że mają Uber lotnictwo.
No kurde, 6 lotniskowców i po zabawie.
No
No, chyba że ktoś się bawi w takie wspaniałe rzeczy jak proce.
No właśnie.
Proce.
Construction complete.
Ja tam ostatnio robiłem, czekaj, to było trzy lotniskowce na trudnego. Zagrałem tak bez nagrywania, no tak se patrzę, patrzę, a dam 3. Po chwili patrzę, no co jest, trudny, SI przegrywa. O, tu wycofuję lotniskowca, a on już poddaje się, no chyba...
No. Dlatego nie lubię screenami grać, bo po prostu są OP.
No.
A co to za zabawa grać OP stroną, nie? Jak zwycięstwo praktycznie wchodzi, rachciach, ała. Energii brak. No.
No, u mnie to samo.
Construction complete.
No dobra, już elektrownia jest.
Masowe ulepszanie.
No.
Cancelled. Training.
Ja tam powoli się rozbudowuję. O, ty już to szybko, bo ja tutaj powoli coś. Jeny, jak ja dawno nie grałem w to.
No. Dlatego gramy to tak dla rozgrzewki.
No, bo ja to bardzo dawno nie grałem. O jeny, czekajcie, ja to tak...
No. I żebyś miał czas, żeby podpatrzeć, bo potem gramy sobie tego. Przeciwko sobie, nie?
No właśnie. No właśnie. Będzie takie przeciwko sobie.
No.
Podpięcie do sieci już.
I że tak powiem, się przeżegnasz.
No. Bo jak ostatnim razem graliśmy przeciwko sobie, to ja zrobiłem za szybko mamuta.
Nie mamuta, tylko Marwa.
Sorry, Marwa, bo graliśmy na Command and Conquer 3 Gniew Kane'a.
No.
Kane.
A ty zobacz, wiesz, ty tutaj sobie coś tam produkujesz, a tu...
A tu horda na mnie.
A tutaj 12 predatorów.
Kurna, co ja z numery mam? Lagi, lagi, lagi. O, dobra, już 25 klatek na sekundę.
Wiem, widzę. Widzę, wyczuwam, że lagi.
Construction complete.
25 klatek na sekundę. Okej, gitara. Dobra. Posteruję.
Enemy units sighted.
Od razu mówię. Zielony screen. Czekaj, to jest pomarańczowy? Pomarańczowy GDI. Fajnie. <laughs> Nie no, lepiej nie mogło być.
Hihi.
Człowieku, robisz zaraz wpada? <laughs> Bo ja już mam prawie gotowych ziomków.
Nie no, się siłuję. Zdeczka.
Siłujesz się.
No. Siłuję się z moją technologią.
Wybiera się sójka za morze.
No wiesz, ja to zawsze tak powoli, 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 bo się rozpierdoli, o.
No.
Dobra, dajcie mi to, dajcie mi stabilizator.
Wybiera się screen na wrogów, a wybrać się nie może.
No. Tak samo jak moja powieść.
No. Mega suchar. Którego jestem duszy.
Super, mega suchar.
Z którego jestem dumny.
Człowiek suchar.
Co?
Construction options.
Robią nam wpada od góry.
No. Jeny! Kurna mać, co to jest?
Drobny wpad od screenów.
Właśnie widzę, że coś...
Raiding party.
O kurna, dobra, poszukiwacze... Ojej, aż mi kratki spadły. Poszukiwacze sztuk 3000. 15 sztuk.
Spoko, już czyszczę, już czyszczę.
Poszukiwacze chociaż nie mają takiego dobrego pancerza, ale siła ognia jest...
No, tam wojska naziemne takie mają nieciekawe, ale jak lotnictwo to już papa.
No ale lotnisko, o jeny. To bye bye maszkaro.
On hold. Cancelled.
Kurde, muszę trochę pitbulli dorobić, zawsze mi padają za szybko.
O! No. Kurna, jeszcze przekaźnik sygnałowy.
O. I teraz standardowo druga fala pójdzie trochę groźniejsza.
Assembler technologiczny. Dobra, assembler.
Construction options. Building.
Dobra, ulepszenie. To, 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 tamto. Ja się nie rozdwajam, ja się rozstrajam. Łubu dubu, niech nam żyje prezes klubu. Ojen.
No.
Dźwięki sobie trochę ściszę, bo mam tu za głośno coś. Ojen.
Mamut Advance.
Complete. Construction
No, tak powinno styknąć.
Lamer się najazdu.
No, teraz styknie. Z dźwiękami, coś mi tu wali po uszach, że hej. Masz tu trochę mojego akceleratora wzrostu.
Dopiero teraz o tym pomyślałeś.
Nie, wcześniej pomyślałem. Ale byłem zajęty, zdeczka.
Ale dlaczego dopiero teraz zainwestowałeś w to?
Nie no, ja u siebie mam jeden.
O, drugi jest GDI.
No mówiłem przecież, jeden screen, drugi GDI. No nie słuchałeś?
No, nie wiem, nie słuchałem, wybacz. Nie słuchałem.
<laughs> Nie denerwuj mnie jak admirał. Ten to też mnie wkurza.
No. Nie słyszałem cię przez...
Units sighted.
Przez głosy moje.
No.
Enemy base sighted.
Zrobię małe. O, ktoś tu biegnie. Jego sobie.
Czekajcie, trochę go poharasuję.
Haras.
No.
Harasymowicz. <laughs>
Oj tam, oj tam.
O kurna, ale mi ścięło. 15, 18, 19, no dobra. 20, 20 klatek na sekundę. Kto da więcej, kto da mniej. Trapsik, nie ścinaj mi.
Upgrade complete.
Cicho siedź, mi się przypomina jak wcześniej na laptopie grałem.
<laughs>
I jakże wspaniałe 5 FPS-ów.
O kurna. A mówią, że... Czekaj, jak one się nazywają? A, dezintegratory są do dupy. Ja im dam do dupy.
No i żebyś się zdziwił. Oj, byś się zdziwił.
Siła ognia to ich jest olbrzymia.
Nie powiedziałbym. Nie powiedziałbym, że siła ognia jest olbrzymia, ale całkiem dobre na czołgi.
On hold.
No, na czołgi tak, owszem, dobre są. A na czołgi, właśnie, czołgi. Ja rozwinę temat może czołgów, bo ten... Akurat ja zacząłem grać World of Tanks.
No.
Teraz tak będą małe gameplayki.
Dobra. Mniej gadania, by się przydało tutaj wsparcie.
No zaraz, bo wsparcie akurat będzie dopiero robione.
Bo ja długo go tutaj nie przytrzymam.
Wiem.
Cannot deploy here.
Kaznodzieja już się robi.
On hold. Cancelled.
Starczy 12 lotniskowców planetarnych?
Już masz tyle?
Nie, ale będzie tyle.
Kurde. Ja potrzebuję tutaj wsparcia najszybciej jak się da.
O, ja wiem.
Bo nie podtrzymam impetu najazdu.
Ja ci powiem tak. Tutaj teraz takie wojska lecą, że nie wiem, czy wytrzymasz. No ale słabe są, kurna, weź przestań.
Spoko, jeszcze przez chwilę potrzymam.
Mogłem dać na brutali. Ale nie no, na brutali to...
No, na Brutali to ja ci życzę powodzenia. To byśmy musieli
Co? Z jednym z brutalem poradziłem.
Tak.
Tu na mnie
Brutale są OP.
statek matka na mnie i kurcza mać jeszcze do tego 21 lotniskowców planetarnych.
I need some help.
No.
Oh shit. I need some freaking help.
Pole frazowe. Ej, nie zdążyłem. Dobra, jasne, tu tak leją. O, rzeczywiście, tu się przydadzą moje... No szybciej się róbcie do cholery jasnej. Ile was już tu zrobione jest? Dopiero 6 jest zrobionych lotniskowców.
O kurde, ale wpadł tutaj leci.
Ojej. Szturmowcy. Ja to nie, do szturmowców nie robię.